Cześć, jestem Natalia. Dzisiaj rozpakujemy tę paczkę z naprawdę ciekawymi odmianami alokazji. Zapraszam. Muszę przyznać, że ta paczka dość długo do mnie szła. W sensie nie sama paczka, tylko długo trwało zamawianie, decydowanie się, oglądanie różnych egzemplarzy pojedynczych. Ale wreszcie rośliny są u mnie i jestem <laughs> przeszczęśliwa z tego powodu, ponieważ są moim zdaniem przepiękne, a na pewno są wyjątkowe w świecie roślinoholików oraz fanów i fanek alokazji. Mamy wszystko zapakowane tak, mur, beton. Zamawiałam rośliny od prywatnej osoby. Zresztą często tak robię. Mam większość roślin od prywatnych osób i bardzo sobie, co, sobie cenię takie zakupy, bo nie wiem co. No po prostu no. Jest tak, że jestem na wielu grupach, jeżeli chodzi o rośliny i bardzo podoba mi się to, że można zakupić. Ojeju, jest, ale jest piękna! A, za chwilę Wam pokażę. Że można wymieniać doświadczenia, że można wymieniać się roślinkami, że można kupić roślinki. Muszę przestać zdrabniać, bo to robię, nie wiem dlaczego, a tego nie lubię u innych, więc może sama bym przestała. I często jak widzę, że ktoś ma na sprzedaż jakąś roślinę, która mnie interesuje, to decyduję się na właśnie taki zakup, ponieważ można się z taką osobą dogadać. Nie, nie chodzi tylko nie tyle o cenę, co o termin realizacji, o sposób wysyłki. Można wymienić się doświadcza- doświadczeniami, zapytać taką osobę, jak daną roślinę się uprawia. To jest bardzo, moim zdaniem, spoko sposób. Dobra. Rośliny, jak widzimy, i ja widzę, i wy widzicie, są bardzo fajnie zapakowane w takie tuby, jeszcze zabezpieczone taką pianką. Dobra, wyciągam pierwsze, bo ja już widzę, co tu jest, co jest w czym. Wobec czego trochę się sypie, ale to nic. Ja nie mam problemu z wysypaną ziemią i tak zawsze przesadzam rośliny. Wiadomo, nikt nie lubi, jak się robi bałagan, ale też z mojego powodu, dla mnie to nie jest powód do dramy. Szczególnie jeżeli rośliny przychodzą w dobrym stanie. To rozsypująca się ziemia. No i mamy pierwszą roślinę, która jest po prostu maluszkiem, ale jest przepiękna i widzę, że jest pięknie wybarwiona. Ach, bo ja nie powiedziałam, bo obie alokazje to są alokazje z wariegacją. Moje pierwsze w kolekcji alokazje z wariegacjami.
Wybór wcale nie był przypadkowy i naprawdę cieszę się, że je mogę dołączyć. Ale to jest zaklejone. O, dobra. Na razie Wam tak pokażę. Oderwę tylko to trochę. I to jest alokazja. Zawsze mam problem, żeby wymówić tą nazwę. Gageana Aurea variegata. Spróbuję potem jeszcze zrobić przebitki w tym momencie. Ale myślę, że coś tam widzicie. No jest piękna. To jest maluszek, ale ja lubię maluszki. Lubię, kiedy roślina pod moim okiem pięknie rośnie. I nie mam problemu z tym, że, że czasem to trwa. Chociaż w przypadku alokazji to wcale tak długo nie trwa. A alokazje rosną bardzo szybko. To są jedno, moim zdaniem, z szybciej rosnących roślin, jakie możemy mieć w swoim domu uprawiać. To to jest pierwsza. A teraz rarytas, którego w Polsce, z tego co się orientuję, nie ma za dużo osób. I to jest roślina z bardzo ciekawą wariegacją, która nie wszystkim przypa- zawsze przypada do gustu i nie wszyscy za nią szaleją, ale mi się ten dziwak bardzo spodobał. I jak jeszcze mogłam sobie wybrać, dokładnie tak, chcę tę, tę, dokładnie tę roślinę. O, widzę, że chyba korzonki, czy mi się wydaje? I to, moi mili Państwo, tylko uda mi się ją wyciągnąć. To jest Alocasia wentii variegata, która wygląda, jakby zaatakował ją przędziorek. I chyba właśnie dlatego mi się tak podoba ta wariegacja, ponieważ nie jest taka oczywista, ponieważ roślina przez to jest bardziej wyjątkowa. O, tu widzę, idzie nowy liść. O, czyli nie tylko ma ten, nie tylko ma już trzy liście, jest całkiem spora, bo to już nie jest maluch, to jest taki raczej podrostek. To jeszcze ma nowego liścia w drodze. O matko, ale szczęście. Ja widzę, że one są posadzone na czas podróży w taką fajną mieszankę ziemi z perlitem i chyba z jakimś piaskiem. O, jeszcze kora kokosowa, czy... No, lubię. Yy, generalnie jak rośliny, chociaż to też nie robi takiej różnicy. Jeżeli się kupuje małe sadzonki albo sadzonki cięte, które są ukorzeniane. <clears throat> Ale jednak lubię, kiedy roślina do mnie przychodzi albo bez żadnej ziemi, albo bez leczuzy, albo bez keramzytu, albo ewentualnie właśnie w takiej fajnej mieszance. A to jest bigos. To jest taki bigos. Myślę, że większość z Was wie, co to jest bigos. Jak nie wie, to na pewno się z czasem również u mnie na, kana- na kanale tego dowie.
Jakoś, dlaczego nie lubię, jak roślina przychodzi w leczuzie albo keramzycie, szczególnie, że jest już ukorzeniona i wyrośnięta, ponieważ ja mam wrażenie, że wyciągając roślinę z hydroponiki, do której jest przy, przyzwyczajona i przesadzając ją do bigosu, ponieważ ja uprawiam i alokazję, i wszystkie swoje inne rośliny w bigosie, który mieszam sama, co będziecie mieli okazję zobaczyć w następnym filmiku, ponieważ właśnie przesadzanie tych alokazji do swojej mieszanki planuję nagrać. No to wydaje, wracając do tego, do tej leczuzy, czy w ogóle hydroponiki, to wydaje mi się, że ja trochę tych, tym roślinom robię krzywdę. Nie wiem, ile jest w tym prawdy, ile nie. Natomiast na pewno roślina uprawiana od początku w hydroponice musi się przestawić na bigos i odwrotnie. Bo tak samo jest, kiedy przenosimy z normalnego ziemi, z ziemi do leczuzy, czy w ogóle do uprawy hydrosemi ponicznej, to w te korzenie roślina też musi wytworzyć nowe, wodne i podobnie jest na odwrót. Roślina też musi się przyzwyczaić i też przez to różnie przechodzi. Dlatego bardzo cieszy mnie fakt, że one są w mieszance ziemi, obie. I nie wiem czasem, czy po prostu nie, do, nie dołożę do, do, swoi, do, ty, do tych mieszanek, w które one są, po prostu jeszcze trochę komponentów. Jak będę przesadzać, to sobie sprawdzę, jak to tam wygląda, dokładnie jakie to są mieszanki. I nie zostawię głównie w tych. Tutaj widzę trochę więcej elementów bigosu, jak na przykład korę. O, właśnie, będzie co splątać. Tutaj nie, ale zobaczymy. A jak to, jak przesadzam te piękne okazy, powiedzcie, że wentii nie jest wyjątkowa. No to jest roślina, która zdecydowanie się wyróżnia. To nie jest nic, co się widzi na co dzień, prawda? Chociaż Aurea variegata też jest śliczna. To jest, teraz na to nie wygląda, ale to jest bardzo spora odmiana <laughs> alokazji. No i zobaczymy, jak będą obie rosnąć. Jestem bardzo zadowolona. Bardzo się cieszę, że już je mam, że dotarły całe i zdrowe, że wentii wypuszcza nowy liść. No. To co? To zapraszam za tydzień, kiedy pokażę, jak je przesadzam, jak sama robię mieszankę ziemi. Chociaż tutaj zobaczymy. A może specjalnie zrobię własną, żeby Wam pokazać. Czemu nie? Przecież nic nie szkodzi. Dobrze. To z mojej strony dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że było Wam przyjemnie to oglądać i że rośliny Wam się podobają, bo mnie bardzo. Może kogoś zainspirowałam. Może kogoś y, udało mi się zachęcić, a może ktoś zobaczył i stwierdził, że jednak to nie jest roślina dla niego. Tak też się zdarza. Mi też się tak zdarza. To co? Na razie.